Swoje wystąpienie myślę, że podzielę na takie dwie podstawowe części. Po pierwsze, ogółem opowiem o stosunkach polsko-ukraińskich w tym okresie, o wyprawie kijowskiej, a następnie też postaram się przedstawić wybrane sylwetki. Oczywiście po I wojnie światowej Polska, jak wiemy, uzyskała możliwość odzyskania niepodległości, co miało miejsce symbolicznie, przyjmuje się 11 listopada 1918 roku. Natomiast nie tylko naród polski dążył do zbudowania swojej państwowości na zgliszczach tego starego porządku, porządku zniszczonego przez pierwszą wojnę światową i między innymi Ukraińcy również dążyli do utworzenia swojego państwa, w wyniku czego na wschodzie powstały dwa państwa ukraińskie. Były to Ukraińska Republika Ludowa oraz Zachodnioukraińska Republika Ludowa. Obydwa państwa dążyły do zbudowania Ukrainy obejmującej swoimi granicami ziemię, co do których prawa oczywiście rościli sobie również Polacy. Takim najbardziej zapalnym miejscem oczywiście był Lwów i czego rezultatem była wojna polsko-ukraińska w latach 1918-1919, toczona pomiędzy siłami polskimi a armią halicką, czyli armią Zachodnio-Ukraińskiej Republiki Ludowej. Natomiast równolegle Ukraińcy musieli zmierzyć się również z bolszewikami, ponieważ po abdykacji Mikołaja II, kiedy Ukraińcy rozpoczęli dążenia do uzyskania autonomii, powołali Ukraińską Centralną Radę, czyli Ukraiński Parlament. Przyjął on cztery uniwersały, które na przełomie 1917 i 18 roku dały narodowi ukraińskiemu najpierw autonomię, a następnie pełną niepodległość od Rosji. Bolszewicy jednak nie zamierzali zaakceptować wolnej Ukrainy, dlatego 25 grudnia 1917 roku lokalni ukraińscy komuniści utworzyli marionetkową Ukraińską Ludową Republikę Rad, która zaprosiła, w cudzysłowie oczywiście, na swoje terytorium oddziały bolszewickie. Siły Armii Czerwonej razem z komunistami ukraińskimi dokonały ataku na Ukraińską Republikę Ludową, co zapoczątkowało wojnę ukraińsko-bolszewicką. Kres Ukraińskiej Ludowej Republice Rad przyniósł traktat brzeski. Na przełomie 1918-19 roku doszło natomiast do utworzenia tymczasowego robotniczo-chłopskiego rządu Ukrainy oraz radzieckiej interwencji na terytorium Ukrainy. Armia Czerwona ruszyła na zachód po to, by połączyć się ze siłami węgierskich komunistów. Siłą rzeczy oczywiście przy okazji zajmując całą Ukrainę. I w związku z tym dla Ukraińców zaczęło stawać się jasnym, że bolszewicy są dla nich śmiertelnym zagrożeniem. Z kolei, jak wiemy, Józef Piłsudski miał swoje geopolityczne plany dla Polski, tak, plany zakładające utworzenie federacji państw dawnej Rzeczpospolitej obojga narodów, bloku geopolitycznego, który jednoczyłby Polaków, Białorusinów, Litwinów oraz Ukraińców. No i Ukraina według tego planu miała stać się istotnym sojusznikiem Polski. Osobą, która dostrzegała to, że współpraca z Polską może być potrzebna, był Semon Petlura. I tutaj myślę, że warto w tym momencie przywołać już szerzej jego sylwetkę. Petlura był politykiem socjaldemokratycznym, przewodniczącym dyrektoriatu Ukraińskiej Republiki Ludowej w latach 1919-1926, aczkolwiek od 21 roku na uchodźstwie. Urodził się w rodzinie ukraińskiej z tradycjami kozackimi. Uzyskał wykształcenie w szkołach parafialnych i planował zostać duchownym. Studiował w rosyjskim prawosławnym seminarium duchownym w Połtawie. Natomiast w 1898 roku dołączył do Stowarzyszenia Hromada. Gdy odkryto jego aktywność w organizacji został wyrzucony z seminarium. W 1900 roku został członkiem Ukraińskiej Partii Rewolucyjnej. Rok później wziął udział w Ogólnoukraińskim Kongresie Studenckim. Następnie podjął pracę jako nauczyciel oraz archiwista. W 1903 roku został aresztowany za działalność w oddziale Ukraińskiej Partii Rewolucyjnej oraz opublikowanie w prasie ukraińskiej wydawanej w Galicji, gdzie publikowano jego artykuły o antycarskiej tematyce. Został zwolniony z aresztu za kaucją w marcu 1904 roku. Przeniósł się do Kijowa, a następnie osiedlił we Lwowie, gdzie zaczął pracę jako dziennikarz. W 1905 roku dzięki amnestii ogłoszonej przez cara mógł powrócić na Ukrainę. Osiedlił się w Kijowie, gdzie wziął udział w drugim zjeździe Ukraińskiej Partii Rewolucyjnej, gdzie została zmieniona nazwa ugrupowania na Ukraińską Socjaldemokratyczną Partię Robotniczą. W styczniu 1906 roku wyjechał do Petersburga, gdzie redagował miesięcznik Wolna Ukraina. Podczas rewolucji 1905 roku kierował jednym z oddziałów samoobrony w Połtawie. Następnie przeniósł się do Moskwy, gdzie pracował w firmie ubezpieczeniowej, redagował też czasopismo Życie Ukraińskie. W 1914 roku opowiedział się za walką Ukraińców w szeregach armii rosyjskiej, ponieważ liczył na to, że dojdzie do zjednoczenia wszystkich ziem ukraińskich pod tutaj berłem carskiej Rosji. Od 1916 roku był etatowym funkcjonariuszem Wszechrosyjskiego Związku Ziemstw i Miast, czyli takiej organizacji samorządowej utworzonej w celu pomocy państwu rosyjskiemu w tworzeniu zaplecza dla armii. Następnie przeprowadził się do Mińska. Od rewolucji lutowej i obalenia caratu w marcu 17 roku związał się z organizacjami dążącymi do budowy niepodległej Ukrainy. W kwietniu 17 roku zainicjował w Mińsku Ukraiński Kongres Frontu Zachodniego, na którym wybrano Petlurę na przewodniczącego Ukraińskiej Rady Frontu. Pełniąc tę funkcję, został oddelegowany na Ukraiński Kongres Narodowy zwołany przez Ukraińską Centralną Radę. W grudniu 1917 roku z jego inicjatywy sformowano Hajdamacki Kosz Słobockiej Ukrainy, na którym objął dowództwo i którym dowodził od marca 1918 roku. Po okupacji w lutym 18 roku terytorium Ukraińskiej Republiki Ludowej było okupowane, prawda, przez wojska niemieckie i austro-węgierskie w konsekwencji traktatu brzeskiego. No i po tej okupacji, tak, Petlura znalazł się w opozycji w stosunku do innych działaczy ukraińskich po ustanowieniu hetmanatu Pawła Skoropadskiego. W listopadzie 1918 roku wzniecił on powstanie przeciwko Skoropadskiemu. W grudniu siły Petlury, których trzon stanowił Korpus Strzelców Siczowych, siły te zajęły Kijów, gdzie właśnie tutaj stworzono Ukraińską Republikę Ludową i naczelnym atamanem Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej został Petlura. Po upadku hetmanatu, jak wspomniałem, Rosja zadeklarowała, że w związku z anulowaniem traktatu brzeskiego przestaje uznawać niepodległość Ukrainy. I na przełomie 18 i grudnia 1918, stycznia 1919 roku na terytorium Ukraińskiej Republiki Ludowej wkroczyły oddziały Armii Czerwonej, gdzie został właśnie zainstalowany tymczasowo robotniczy chłopski rząd Ukrainy. Ogłoszono powstanie Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. Następnie Petlura zdecydował się w wyniku tego zawrzeć sojusz z Józefem Piłsudskim, co miało miejsce 22 kwietnia 1920 roku. Miał to być pierwszy krok do urzeczywistnienia federacyjnych planów Piłsudskiego na temat budowy sojuszu polsko-ukraińskiego przeciwko bolszewikom. W wyniku traktatu Polska uznała prawo Ukraińców do samostanowienia, a oba państwa zawiązały sojusz przeciwko bolszewikom. I 3 dni później, 25 kwietnia 1920 roku, rozpoczęła się wyprawa kijowska, która miała na celu wyzwolenie stolicy Ukrainy spod bolszewickiej okupacji. W jej trakcie doszło do licznych starć, takich jak słynny rajd polskiej kawalerii na Koziatyn, czy bitwa pod Czarnobylem. W trakcie wyprawy kijowskiej utworzone zostały dwie dywizje ukraińskie, 6. Siczowa Dywizja Strzelców pod dowództwem Marko Bezruczki oraz 3. Żelazna Dywizja Strzelców Aleksandra Udowyczenki. O obydwu panach potem jeszcze wspomnę w tej drugiej części mojej wypowiedzi. Walki o Kijów rozpoczęły się z początkiem maja. Miasto zostało zajęte 7 maja 1920 roku. Jest wiele wersji dotyczących tego, jak wyglądały szczegóły zdobycia miasta, jak wyglądała kwestia przejazdu słynnym tramwajem. Tak czy owak, nie wdając się w tym momencie w szczegóły, zajęcie miasta było dla Wojska Polskiego zadaniem prostym. Miasto nie było szturmowane, Rosjanie uciekli na sam widok polskich wojsk. 2 dni później, 9 maja, w Kijowie odbyła się parada wojskowa sił polsko-ukraińskich. Natomiast oczywiście, jak pamiętamy, sukces ten był chwilowy, ponieważ w wyniku ofensywy bolszewickiej oczywiście siły polskie oraz siły ukraińskie zaczęły się cofać. Miasto Kijów zostało 15 lipca zajęte przez bolszewików. Zamontowano tam rząd Galicyjskiej Socjalistycznej Republiki Rad. Siły polsko-ukraińskie powstrzymały bolszewików dopiero w bitwie warszawskiej. Oczywiście sojusz polsko-ukraiński Został zniweczony w wyniku traktatu ryskiego, kiedy Ukraina została przekazana bolszewikom. Tutaj oczywiście należy też wspomnieć o tym, że Ukraińcy byli krytykowani za to, że zbyt mała ilość Ukraińców zgłosiła się do sił tworzonych przez Petlurę i argumentowano, że i do dzisiaj można spotkać się z taką argumentacją wśród osób niechętnych Ukraińcom, że ta ilość Ukraińców walczących po stronie Petlury była nie tak duża, jak sam Petlura deklarował, więc w związku z powyższym, że zobowiązania wobec Polski nie zostały przez Ukraińców spełnione, a zatem rzekomo i Polska nie byłaby zobligowana do tego, żeby wobec Ukraińców mieć jakiś wyjątkowo wielki dług wdzięczności. Natomiast jest to oczywiście myślenie błędne. Tak czy owak, wracając do osoby Petlury, po zawieszeniu broni w wojnie polsko-bolszewickiej w październiku 20 roku był on jedyną uznawaną międzynarodowo głową Ukrainy. Natomiast po wycofaniu uznania Ukraińskiej Republiki Ludowej przebywał w Polsce, co było jednym z warunków traktatu ryskiego. Następnie był on ukrywany w Polsce przez Henryka Józewskiego i Stanisława Stępowskiego, ponieważ tutaj sytuacja wokół Petlury również zaczęła się trochę komplikować wokół jego obecności w Polsce. Po objęciu władzy przez Hieno Piasta został zmuszony do opuszczenia Polski. Zamieszkał najpierw w Budapeszcie, następnie w Wiedniu, Genewie i w końcu w Paryżu. Został on zamordowany przez anarchistę Szolema Schwarzbarda 25 maja 1926 roku, prawdopodobnie z inspiracji sowieckich służb specjalnych. Oprócz Symona Petlury inną ważną postacią był oczywiście Marko Bezruczko. Był on generałem chorążym Armii Czynnej Ukraińskiej Republiki Ludowej. Urodził się w 1893 roku, w 1912 podjął studia w Mikołajewskiej Akademii Sztabu Generalnego, którą ukończył w roku 1914. W roku 18 jako oficer sztabu generalnego kierował pierwszym oddziałem Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. W 1919 szef sztabu Samodzielnego Korpusu Strzelców Siczowych. W wojnie polsko-bolszewickiej walczył w stopniu pułkownika. Był dowódcą 6. Siczowej Dywizji Strzelców Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. 7 maja 1920 oczywiście jego oddziały zajęły Kijów. Dowodził obroną Zamościa przed Armią Czerwoną, uczestniczył w rozbiciu Armii Konnej Budionnego w bitwie pod Komarowem. 5 października 1920 roku awansowany został na generała chorążego Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. W 1921 roku był ukraińskim komendantem obozu internowania numer 6 w Aleksandrowie Kujawskim. W okresie międzywojennym mieszkał w Warszawie. Podczas II wojny światowej również przebywał w Polsce. Tutaj należy oczywiście podkreślić to, że nie zdecydował się na współpracę z Niemcami i zmarł 10 lutego 1944 roku w Warszawie. Dokładnie 2 lata temu, w stulecie Bitwy Warszawskiej, 15 sierpnia 2020 roku, na Woli odsłonięty został, nadana została nazwa jednemu ze skwerów na warszawskiej Woli właśnie imienia Marko Bezruczki. Drugą postacią, o której należy powiedzieć, to oczywiście Oleksandr Udowyczenko, urodzony w Charkowie w 1887 roku, generał Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. Był podoficerem Armii Rosyjskiej od 1908 roku, ukończył Wojskową Szkołę Topograficzną i kursy Sztabu Generalnego przy Mikołajewskiej Akademii Sztabu Generalnego w Sankt Petersburgu. W okresie I wojny światowej adiutant sztabu III Kaukaskiego Korpusu Armijnego, szef sztabu 21. Dywizji Piechoty w tym korpusie. Od października 17 roku był doradcą Symona Petlury. W 1918 roku został szefem sztabu Hajdamackiego Kosza Słobódzkiej Ukrainy.
W kwietniu 18 roku przeniesiony został do ukraińskiego sztabu generalnego, gdzie został awansowany na pułkownika. W 1919 roku oznaczył się w walkach pod Wapniarką jako dowódca III Dywizji Żelaznej Armii Czynnej Ukraińskiej Republiki Ludowej. W 19 roku wzięty do niewoli w Odessie przez armię Denikina, uciekł z niewoli i przedostał się do trzeciej dywizji, którą dowodził w wojnie polsko-bolszewickiej aż do odwrotu za Zbrucz w listopadzie 20 roku. Został internowany przez drugą RP. W obozie internowania awansowany został przez dowództwo Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej do stopnia generała chorążego. Po wyjściu z obozu wyjechał do Francji, gdzie zajął się pracą społeczną, a także gdzie pracował jako górnik. Był przewodniczącym Towarzystwa Żołnierzy Ukraińskiej Republiki Ludowej na emigracji. Przeżył II wojnę światową. Zmarł w 1975 roku. I myślę, że w ten sposób można zakończyć to wystąpienie. Warto pamiętać o tym, że Ukraińcy byli naszymi sojusznikami w 1920 roku i że jest to oczywiście ten punkt w naszej wspólnej historii, do którego warto zwłaszcza dzisiaj się odwoływać i na bazie tej współpracy budować wspólną przyszłość oraz współpracę w świetle tych wyzwań, przed którymi oczywiście tak Ukraina, jak i Polska stoi. Serdecznie dziękuję.